Cześć, z tej strony Wojtek Mroczkowski, autoforex kropka p l. W tej poradzie chciałem Ci pokazać, w jaki sposób możesz skonfigurować konto Zulutrade tak, aby przynosiło stałe korzyści. Ta metoda jest skierowana dla ludzi, którzy są początkujący, nie mają obycia z Forexem oraz giełdą walutową, ponieważ ta metoda nie wymaga tych umiejętności, gdyż jak sam się za chwilę przekonasz, jest naprawdę prosta. Dodatkowo przeprowadzę trzydziestodniowy test. Założę konto dokładnie dzisiaj. Zaraz się przekonamy, jaka dzisiaj jest data, jaka jest godzina. Założę konto tą metodą i za trzydzieści dni zobaczymy, jakie są wyniki, tak? Tak naprawdę to zobaczysz to już dzisiaj, bo ja po prostu dogram to wideo za trzydzieści dni i przedstawię Ci rezultaty. Tak więc w pierwszej kolejności przejdźmy sobie do przeglądarki. Wejdźmy sobie na stronę godzina kropka info. Pokażę Ci, jaki dzisiaj mamy dzień, żebyś wiedział, że to konto jest dokładnie dzisiaj założone. Po czym przejdziemy do zakładania konta demo w serwisie polska zulutrade kropka com. Jak widać, jest godzina dwunasta czterdzieści jeden i dzisiaj mamy czwartek, trzydziestego czerwca dwa tysiące jedenastego roku. W porządku, przejdźmy sobie na stronę polska zulutrade kropka com. Tutaj sobie otwieramy rachunek, konto demo, podajemy wszystkie dane, najpierw adres e-mail, imię i nazwisko, numer telefonu. Ok, waluta bazowa, ja zostawiam euro, dźwignię biorę sobie najmniejszą i saldo sobie ustawię takie bardziej e, przystępne, powiedzmy, na przykład pięćset euro. pięćset euro. I tutaj jeszcze kod captcha musimy wpisać. Ok, utwórz rachun-, rachunek demonstracyjny. Chwilę należy poczekać, będziemy musieli przejść na naszą pocztę i aktywować kod aktywacyjny. Tak więc teraz to zrobię. Ok, konto mam już aktywowane. Jak widać komunikat, witamy w Zulutrade, twój rachunek został aktywowany pomyślnie. Y, Tutaj ważne, aby zapamiętać sobie ten numer konta demo. To jest unikalny numer konta, więc po trzydziestu dniach wejdę na to same konto i pokażę rezultaty, tak? Tak więc mamy pięćset euro, wygasa za dwadzieścia dziewięć dni, tak więc wszystko tak jak zapowiadałem. I teraz przejdźmy sobie do zakładki wyniki.
I teraz tu mamy listę wszystkich dostawców sygnału. Jest ich naprawdę wielu, podejrzewam, że w tysiącach nawet. Ale my nie będziemy ich wybierali, to znaczy dodamy ich do naszego konta, ale trochę w inny sposób. Skorzystamy z naśladowców, to znaczy z takich samych użytkowników, jakimi my jesteśmy. To znaczy wyświetlimy sobie listę innych użytkowników Zulutrade, tych, którzy osiągają najlepsze rezultaty i skorzystamy z ich ustawień. Czyli nie będziemy już szukali, porównywali, sprawdzali średnich pipsów oraz końcowych efektów konkretnych dostawców sygnału, tylko przejdziemy sobie tutaj do wyniki naśladowcy Alchemy i posortujemy sobie po R O I w skali roku. Ok, od najwyższego, tak? Jak widać tutaj wyniki. I teraz na co należy patrzeć? Przede wszystkim przy wybieraniu naśladowcy, od którego skopiujemy ustawienia dostawców sygnału, należy zwrócić uwagę na wykres. Wykres powinien być stały i rosnący, bez żadnych takich skoków jak tutaj czy, czy tutaj. Niby w porządku, tak? Tutaj jest duży zysk, ale obejrzyjmy sobie ten wykres. Tu wszystko szło, szło ładnie, ale tutaj proszę zobaczyć, było sześć tysięcy siedemset pipsów zysku i nagle spadek, transakcja na ponad trzy tysiące pipsów do tyłu, tak? Tak więc praktycznie żadne konto by tego nie przetrwało, podejrzewam. Także nie możemy sobie pozwolić na takie straty. Szukamy stałego, stabilnego wzrostu, coś jak tutaj, proszę bardzo. Tu są takie ładne wykresy. No skupmy się na przykład na razie na tym. W kolejnym polem, na które należy patrzeć, jest to pole, czyli najgorsza transakcja. To jest w pipsach, czyli minus sto sześć pipsów. Jeżeli to jest najgorsza transakcja, to super. Na taką transakcję możemy sobie pozwolić. Tak więc tu na przykład minus tysiąc dwieście pipsów to jest za dużo, to już jest za duże, to jest za duże ryzyko dla nas. Nie możemy sobie coś takiego pozwolić, ale sto sześć pipsów to jest względnie mało, jak na tak dobre rezultaty. E, także tu warto. Tu troszeczkę można się doczepić o to, że jest mało transakcji, tak? sto cztery transakcje. Im więcej transakcji, tym e, ten system jest pewniejszy, bardziej sprawdzony, no bo sprawdza się już od dłuższego czasu, tak? No bo no, tu już lepiej, proszę bardzo, ale no i akurat transakcja była trochę gorsza. A jeszcze powiedzmy, że można by się pokusić. Ja jednak tutaj na tą chwilę skorzystam jednak z, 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 z tego naśladowcy. Ma dobre wyniki, w miarę dużo transakcji. To jest po prostu bezpieczna strategia. Może zysk nie będzie szokujący, ale będzie pewny i stabilny, a w Forexie właśnie o to chodzi. Czyli wchodzimy sobie w pokaż ustawienia. Tutaj nam się wyświetla przeważnie jeden dostawca sygnału, ale za chwilę zobaczymy, czy na tym koncie nie ma innych. Zaznaczamy go sobie i robimy sobie kopię ustawienia do swojego portfolio.
Teraz te ustawienia są przenoszone do naszego konta demo. Proszę czekać. Zrobimy OK. Myślę, że to w tle będzie się robiło. I teraz tak, wejdźmy sobie jeszcze na konto tego naśladowcy poprzez kliknięcie w jego nazwę konta. O, i tu jest wyświetlona lista dostawców sygnału, z którego korzysta ten e, naśladowca. Jak widać, korzysta z tylko jednego. Można sobie przejrzeć jego transakcję. No i rzeczywiście to jest taki system, widać, może nie jest zbyt dynamiczny, szybki, ale widać, że jest stabilny i widać na przykład, proszę bardzo, że jeżeli ktoś, że jeżeli ten dostawca sygnału przegrywa, to faktycznie zamyka transakcję, a nie czeka, aż pojawi się jakiś wielki drawdown, tak? No, według mnie to wygląda nieźle. Na pewno jest bezpieczny, więc spróbujmy, tak? Zostawimy sobie tego jednego dostawcę sygnału. Jeszcze przejdę do zakładki moje konto. E, ustawienia. Hmm, niestety nam się nie dodał. Pewnie dlatego, że zamknąłem to okno, ale nie szkodzi. Właściwie możemy go dodać ręcznie. Chociaż jeszcze raz spróbuję go skopiować. To był... Pokaż ustawienia. Zaznaczamy. Kopiuj. Proszę czekać. Ok, teraz się dodał. Klikamy sobie w ustawienia konta brokera. O, jak widać, pojawił nam się. E, tutaj jak widać miernik margin call ometer pokazuje nam dwieście dwadzieścia trzy procent. To jest wskaźnik, który pokazuje stosunek naszych ustawień do naszego depozytu, czyli tak jakby ryzyko. Im większy jest ten wskaźnik, tym wyższe jest ryzyko, że możemy spodziewać się opróżnienia naszego konta. Ja zawsze, jeżeli ustawiam jakieś konto, staram się go utrzymywać na poziomie mniej więcej pięćdziesiąt procent. Pokażmy sobie zaawansowane. To wynika z mnożnika lotów. Na przykład tutaj jest zero przecinek sześć, jak go sobie zmniejszymy o połowę. Może go tak sobie... Yy, zapisz ustawienia. Zmniejszmy go po prostu. Proszę bardzo, spadł do stu jedenastu procent. No, na potrzeby konta demo zostawimy w ten sposób. Maksymalna liczba otwartych transakcji też ma na to wpływ. Niech zostanie tak jak jest, bo tak było u naszego naśladowcy. Więc zakładam, że, że tak będzie prawidłowo. Zmniejszyliśmy sobie po prostu o połowę mnożnik lotów, więc zarobimy o połowę mniej niż nasz naśladowca, od którego kopiowaliśmy ustawienia. No dobrze, konto jest aktywne. Zostawiam je na trzydzieści dni, nic tu nie będę grzebał. I za trzydzieści dni, właściwie no, za dwadzieścia dziewięć dni wracam z tym wideo i pokażę Wam resztę rezultatów.
Witaj ponownie. Minęło prawie trzydzieści dni. Jak widać, jestem na stronie godzina info. Dzisiaj mamy piątek, dwudziestego dziewiątego lipca, tak? Zalogowałem się już na moje konto demo, te, które trzydzieści, prawie trzydzieści dni temu utworzyłem. Jak widać, mamy na nim pięćset dziewiętnaście euro. Kiedy zakładałem, było pięćset euro. Moje ustawienia były następujące: highprofitfactor, mnożnik lotów trzy dziesiąte i maksymalna liczba otwartych transakcji sześć. Jeżeli sobie przejdziemy do historii na tym dostawcy sygnału, może sobie pokażemy wszystkie. Widać, że tych transakcji nie było dużo. Tu jest około ich dwudziestu. Wygląda na to, że ten dostawca sygnału ma swój system, który generuje transakcje tylko przy określonych warunkach rynkowych. Poza tym ten system wygląda na bardzo bezpieczny, ponieważ jeżeli coś idzie nie tak, to transakcje są zamykane dosyć szybko, bo tutaj jak widać na dwunastu pipsach były zamykane. Tak więc bardzo dobrze się tutaj w tym przypadku ten system sprawdza. Tak więc myślę, że tego dostawcę highprofitfactor mogę polecić wszystkim, którzy chcą, aby ich portfolio było bezpieczne i generowało stabilne wzrosty. Myślę, że na dzisiaj to wszystko. Dziękuję bardzo. Wojtek Mroczkowski.